Witam w dwieście osiemdziesiątej drugiej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem autorstwa Wojciecha Dąbka pod tytułem Dlaczego indeks wolności gospodarczej ma znaczenie? I chciałbym odpowiedzieć Jakubowi Szymonowi Janiszewskiemu, który napisał: Sebastian, może zrobiłbyś odcinek o kapitalizmie. Nie wiem, czemu usunąłeś swój komentarz, czy zrobiły to jakieś algorytmy YouTube'a, ale jeszcze przed jego skasowaniem go zdążyłem zauważyć. Oczywiście nie było to wynikiem ingerencji z mojej strony w żadnym wypadku, ale nadal widnieje na mojej liście powiadomień, mimo że kiedy próbuję go otworzyć, to wyświetla się komunikat, że nie jest już dostępny. Ale w każdym razie postanowiłem odpowiedzieć na twoje pytanie. Oczywiście nagram. I witam ciebie. Dobrze, że wróciłeś. Cieszę się, że nadal mnie słuchasz i śledzisz moje materiały na bieżąco. Obawiałem się, że coś się z tobą wydarzyło, bo dawno cię już nie słyszałem i zerwał się jakoś kontakt i nie mieliśmy styczności przez dłuższy czas, ale dobrze, że wróciłeś. Klasycznie zachęcam do wsparcia kanału na trzy sposoby podane w opisie pod poniższym materiałem. Wolnościowcy często podają jako argument pozycję kraju w rankingu wolności gospodarczej. Używa się go na przykład w odpieraniu argumentów o socjalistycznej Szwecji, która jest znacznie bliżej wol- bardziej wolnościowa niż Polska i nie ma za wiele wspólnego z socjalizmem, głównie z uwagi na wieloletnią akumulację kapitału za czasów kapitalistycznych, które rzutują na współczesne realia. Dlaczego jednak wolność gospodarcza ma takie znaczenie? Dlaczego stosuje się dla porównania ten ranking, a nie inny wskaźnik? Nie lepiej jest porównywać kraje wzrostem P K B albo wskaźnikiem szczęścia? W tym wpisie odpowiem na te pytania. P K B liczy wyłącznie wydatki mm, państwowe, także w sektorze publicznym. Jeśli przerzucamy z pustego w próżne, a potem dotujemy i inwestujemy spółki Skarbu Państwa, tudzież wydatki publiczne, P K B również wzrasta, ale nie wzrasta dobrobyt obywateli. Jeżeli dokonujemy stratnych inwestycji, również transferujemy kapitał, ale nie pomnażamy go. Szczęście jest bardzo relatywne, bardzo subiektywne i różne rzeczy mogą nas do niego prowadzić, niekoniecznie jedynie bogactwo. A to właśnie kapitalizm jest tutaj kluczowym elementem. Wielokrotnie mówiłem na temat doniosłości zjawiska, fenomenu gospodarki wolnorynkowej, która pojawiając się na przestrzeni dziejów, doprowadziła do niepomiernego, nieporównywalnego dotychczas z niczym wzrostu poziomu życia obywateli, ludzi, po prostu jednostek. Wzniosła na wyżyny, jakie, jakich nie znaliśmy podówczas i nie znamy do dzisiaj, nasz poziom egzystencjalny, nasz poziom materialny. Ten, to zjawisko odbiło się niesamowitym impaktem na nasze życie, zwiększając nasz dysponowalny dochód, zmniejszając zagrożenia, jakie na nas czyhają, doprowadzając do zmniejszenia śmiertelności noworodków, zmniejszenia zapadalności na ciężkie do wyleczenia choroby zakaźne na skutek rozwoju farmacji i medycyny, usprawniła wiele procesów życiowych na skutek mechanizacji, automatyzacji, wreszcie rewolucji informatycznej, która odciążyła nas z wielu trudnych, żmudnych zajęć życia codziennego, doprowadziła do ustanowienia ośmiogodzinnego dnia pracy, do zniesienia różnego rodzaju zależności poddańczych, niewolniczych, do mm, usprawnienia procesu produkcji wielu dóbr luksusowych, na które niegdyś stać było jedynie nielicznych, a współcześnie przyniesione zostały niemal pod każdy dach, gdzie takie dobrodziejstwa jak komputer osobisty, płaski telewizor, samochód, klimatyzacja już ma co trzeci, czwarty, piąty z nas w swoich domach, nie, nieraz jeszcze częściej. Właśnie dzięki dobrodziejstwom wolnego rynku te rzeczy, które wcześniej wydawały się zupełnie abstrakcyjne, zupełnie na granicy cudu, są dzisiaj możliwe i są na porządku dziennym. Uratował nas od zagłady, od głodu, od nędzy, od ciemiężącego nas rolnictwa, które było nieefektywne, które doprowadzało do powstawania niedoborów, do pułapki maltuzjańskiej na drodze mm, niemożności wyżywienia wzrastającej liczby ludności, gdzie przy wyżu demograficznym zwyczajnie nie starczało zasobów, nie starczało mm, dóbr materialnych na wyżywienie ludności. Dzięki kapitalizmowi mogliśmy przekroczyć te utrudnienia i pokonać te problemy. Dzięki kapitalizmowi mogliśmy żyć dłużej, dostatniej i szczęśliwiej, zapewniać sobie dobra i usługi swojego pożądania, przekraczać własne ograniczenia technologiczne, sięgając dalej, wyżej, zdobywając kosmos, wszechświat, zdobywając Wiedzę, która była cenniejsza niż jakiekolwiek dobra. Wiedzę, która doprowadziła do możliwości uratowania ludzi przed nimi samymi, przed zagładą. Na, dzięki rozwiązaniom ekologicznym, dzięki rozwiązaniom e, automatycznym, które zmniejszają uciążliwość, dolegliwość wielu zawodów. Wreszcie mogliśmy mieć więcej czasu wolnego, czasu dla siebie, czasu, który pozwolił na twórczą kreację, na rozwój samego siebie, poszerzanie horyzontów poznawczych, podróżowanie, zgłębianie świata, odbiór literatury, zadawanie pytań. Ponadto musimy wspomnieć o jego niebagatelnej roli, jego doniosłości w zwykłych, codziennych czynnościach, które pozwalają nam dokonywać wymian swobodnych transferów dóbr i usług, swojego pożądania z innymi kontrahentami, z innymi podmiotami, dochodzić do interakcji gospodarczych, które nie są nijak kontrolowane, nie są nijak e, sterowane zewnętrznie. To właśnie taka gospodarka, która nie jest kontrolowana, w którą nikt nie ingeruje, ma szansę się rozwijać i doprowadzać pośrednio do bogactwa każdego z nas. Do tego, byśmy wzrastali w cnoty. Wolność gospodarcza, a bariery przedsiębiorczości. Gospodarka, całość mechanizmów i warunków działania podmiotów gospodarczych związana z wytwarzaniem i podziałem dóbr i usług, inaczej gospodarka, to wszystkie transakcje, jakie mają miejsce na danym terenie oraz warunki tych transakcji, czyli jak kupujesz lody w lodziarni na ulicy Świętego Marka w Krakowie, to współtworzysz gospodarkę, jesteś jej podmiotem. Generalnie jest tak, że im więcej odbywa się procesów gospodarczych, im bardziej wzrasta ilość rynkowych transakcji, czyli takich wynikających z żądań konsumentów, nie państwowych nakazów, tym cała gospodarka jest bogatsza, a jej uczestnikom żyje się lepiej. Zaraz wyjaśnię, dlaczego tak jest. Termin przedsiębiorca ma wiele różnych definicji, naukowcy wciąż wysnuwają nowe. Dla naszych rozważań odpowiednie będzie rozumienie, jakie temu terminowi przypisuje Ludwig von Mises, który nazywa przedsiębiorcę organizatorem, pionierem rozwoju gospodarczego, wielkim kreatorem, który winien być nazwany bohaterem współczesnego świata, który jest niczym arandowski Atlas, który niesie na swoich barkach losy ludzkości, przyszłość nasz, nas wszystkich, który dąży, zmierza do zapewnienia wszystkim dobrobytu.
Przedsiębiorca dostosowuje procesy produkcyjne do aktualnych uwarunkowań rynku tak, aby osiągnąć zysk, co oznacza, że musi posiąść umiejętność sprawnej kalkulacji, przewidywania przyszłych trendów. Musi idealnie wstrzelić się w rynkowe trendy, by osiągnąć sukces. Musi dostosować się do potrzeb i oczekiwań konsumenta, by zaspokoić jego potrzeby. Musi przede wszystkim być skuteczny w tym, co robi, a więc akumulować kapitał i właściwie inwestować, by pomnażać go. To znaczy tyle, przedsiębiorca ocenia swoje zasoby oraz ceny zasobów na rynku oraz zgaduje, czego chcą konsumenci lub bada rynek na drodze researchu. Jeśli uzna, że produkowanie czegoś pochłonie mniej pieniędzy niż konsumenci będą w stanie za to zapłacić, wtedy rozpoczyna produkcję. Jeżeli okaże się, że przedsiębiorca dobrze zgadł, wtedy osiąga zysk. To jedna wielka gra, lecz od hazardu różni się tym, że jest w gruncie rzeczy wyłącznie efektem mm, ciężkiej pracy i dobrowolnej e, kooperacji. Wszyscy są zadowoleni finalnie. Przedsiębiorca, bo osiągnął zysk, konsumenci, bo dostali to, czego chcieli, dostawcy, którzy sprzedali przedsiębiorcy zasoby. Dlatego im więcej rynkowych transakcji, tym gospodarka jest bogatsza. Owo zgadywanie jest oczywiście trudne. Obejmuje nie tylko to, jak do tej pory wyglądały ceny na rynku, ale też to, jak mogą te ceny wyglądać w przyszłości. Przedsiębiorca zgaduje przychody oraz koszty. Im więcej jest pewnych bądź możliwych kosztów do poniesienia, tym bardziej prawdopodobne, że przedsiębiorca uzna swój pomysł za nieopłacalny i go zaniecha. Czynniki, które musi wziąć pod uwagę przedsiębiorca w zgadywaniu przyszłych warunków, można podzielić na dwie grupy, zależne od państwa i niezależne od państwa. Ranking wolności gospodarczej mierzy te czynniki, które wpływają na działalność przedsiębiorcy i są zależne od państwa. Im więcej wolności, im więcej swobód, im więcej nieskrępowanego poruszania się w środowisku rynkowym, tym większe jest z reguły szczęście, większe jest zaufanie społeczne i więcej jest owoców tej pracy, które możemy zyskać i które możemy wykorzystywać, z którymi możemy się dzielić, które możemy w jakiś sposób pomnażać. I w takich krajach żyje się lepiej, żyje się dostatniej i ten ranking jest wskazówką, jest drogowskazem na to, dokąd się wybrać, gdzie zamieszkać, gdzie żyje się najlepiej i gdzie, jakimi drogami warto podążać.
które naśladować, by wspiąć się na ten sam pułap, a być może i wyższy. Ranking wolności gospodarczej. Niektórzy chcieliby porównywać systemy gospodarcze różnych państw tylko na podstawie wysokości łącznych podatków, jakie musi zapłacić obywatel ze swojej pensji, czy to w podatkach pośrednich, czy bezpośrednich. W rzeczywistości nie jest to takie proste, a przedsiębiorcy tak samo często albo i częściej jak na wysokość podatków skarżą się na poziom skomplikowania przepisów, zagmatwanych kruczków prawnych, różnego rodzaju klauzul, e, przypisów, różnego rodzaju zawiłości i zmian zachodzących w czasie rzeczywistym, które utrudniają poruszanie się po rynku, które nakładają nań szereg nowych obowiązków, nowych ograniczeń, komplikacji, takich jak wysokie podatki dochodowe, wysokie składki emerytalne i zdrowotne na Z U S, wysokie wreszcie ubezpieczenie samego siebie, sa- samego przedsiębiorstwa, a także koszty własne, koszty po stronie pracodawcy, w które wlicza się wiele, wiele innych rzeczy i wymogów, wymogów dotyczących bezpieczeństwa, bezpieczeństwa danych osobowych, jak ostatnio głośne RODO uchwalone przez Unię Europejską, jak e, sprawy związane z czystością, a więc sanepid, jak sprawy związane z mm, działaniami B H P i P P O Ż. Jest to wielka gmatwanina. Ranking wolności gospodarczej bierze pod uwagę znacznie więcej zmiennych niż tylko wysokość podatków. Jednak zanim je omówimy, warto wspomnieć o tym, że wskaźników wolności gospodarczej jest co najmniej kilka. W niniejszym wpisie bazować będziemy na jednym z najpopularniejszych, chyba najbardziej popularnym, Index of Economic Freedom, przygotowanym przez Heritage Foundation. I tak wskaźnik wolności gospodarczej, na podstawie którego ustalany jest ranking wolności gospodarczej, bierze pod uwagę wolność działalności gospodarczej, to jest ile procedur trzeba przejść, aby założyć firmę, ile czasu zajmuje uzyskanie koncesji, jaki jest koszt minimalny wymagany do rozpoczęcia działalności, progi wejścia, a także jakie są procedury bankructwa firmy, wolność handlu, cła, ograniczenia ilościowe, interwencje rządu w handel zagraniczny, obciążenia podatkowe, ilość podatków, ich wysokość, kwota wolna od podatku. Niektóre kraje znajdujące się w bardzo wysoko w rankingu mają też bardzo wysokie podatki. Wydatki rządu, ponieważ każdy wydatek rządu to mniej wydatków sektora prywatnego. Polityka monetarna, poziom inflacji, kontrola cen, jeśli jest. Wysoka inflacja jest dla przedsiębiorców sporym problemem, ponieważ przy każdej transakcji zaplanowanej na przyszłość muszą oni dyskontować kwoty o wartość inflacji i przewidywać, o ile mogą wzrosnąć koszty na skutek zaburzenia wartości pieniądza, waluty. Jeszcze gorsza od wysokiej inflacji jest inflacja, której poziom cały czas radykalnie się zmienia w sposób, którego nie da się przewidzieć.
Inwestycje zagraniczne, swoboda przepływu i inwestowania zagranicznego kapitału, sektor finansowy, bezpieczeństwo systemu bankowego i jego niezależność od rządu, prawa własności. Im lepiej prawa własności są chronione, tym lepiej dla gospodarki i tym lepsze miejsce w rankingu, tym wygodniej dla obywatela. Prawa własności mogą być nadwyrężane nie tylko przez rabusiów i oszustów, ale również, a może przede wszystkim przez działania rządowe. Poziom korupcji. Państwo działające bez korupcji jest bardziej przewidywalne i bardziej kontrolowane, bardziej praworządne, a przewidywalność to coś, co znacząco ułatwia przedsiębiorcom pracę. Rynek pracy, regulacje rynku pracy, płacy minimalnej, zwolnień, odpraw, urlopów i tak dalej. Tam, gdzie bardzo ciężko zwolnić pracownika, tam przedsiębiorcy będą potrzebowali lepszych powodów, żeby go zatrudnić. Za oceny wyznaczone na bazie wymienionych obszarów przyznaje się punkty. Ostatecznie państwo dostaje punkty od zera do stu. Im więcej punktów, tym lepiej państwo jest bardziej przyjazne przedsiębiorcom. Cały ranking oraz wszystkie informacje na jego temat można znaleźć oczywiście na stronie Fundacji Heritage. Polska i świat w rankingu. W dwa tysiące osiemnastym roku na liście rankingu znalazło się sto osiemdziesiąt państw, czyli znaczna większość, jako not ranked. Strona rankingu wymieniła tylko sześć państw, w tym Liechtenstein. Wspomniałem o tym państwie w szczególności, bo byłem przekonany, że będzie ono figurowało na samej górze listy najbardziej wolnościowych państw świata. Tymczasem, jak informuje strona Fundacji, Liechtenstein nie był oceniany w dwa tysiące osiemnastym roku, ponieważ brak odpowiednio porównywalnych statystyk dla wielu aspektów gospodarki. Szkoda. Państwem, które zostało uznane za najbardziej wolne, najbardziej przyjazne przedsiębiorcom z wynikiem dziewięćdziesiąt dwa punkty na sto został Hongkong. Wolny sektor, e, obszar gospodarczy. Nic dziwnego, ponieważ państwo to wyrosło na zasadzie wolności gospodarczej. Warto zaznaczyć, że najbardziej wolne gospodarczo państwo świata nie osiadło na laurach i zwiększyło swój wynik względem ostatniego roku o zero przecinek cztery punkta. Nawet bez tego wzrostu Hongkong dalej byłby pierwszy. W przedziale three hundred to eighty znajdują się poza tym Singapur, Nowa Zelandia, Szwajcaria, Australia, Australia oraz Irlandia. Trochę jestem zaskoczony ostatnią pozycją, ale to pozytywne zaskoczenie. Na samym dole listy rankingu znajduje się niespodziewanie, bez niespodzianek, Korea Północna z wynikiem pięć i osiem punkta, tuż nad nią Wenezuela z wynikiem dwadzieścia pięć i dwa punkta, a jeszcze jedno miejsce wyżej Kuba, mając trzydzieści jeden i dziewięć punkta. Polska znajduje się na czterdziestym piątym miejscu w rankingu, zaraz za Armenią i tuż przed Maltą, co Nie jest obiecującym ani zadowalającym wynikiem, a wręcz bardzo niskim. Punktów ta ojczyzna ma sześćdziesiąt osiem i pół, czyli o zero i dwa punkta więcej niż w ubiegłym roku, zaledwie. Pozycja wydaje się całkiem dobra, jednak w Unii Europejskiej zaniżamy średnią. Wspomniana socjalistyczna Szwecja jest na piętnastym miejscu, mając siedemdziesiąt sześć i trzy punkta, o jeden i cztery punkta więcej niż w zeszłym roku. To tak dla porównania. Poszczególne wyniki dla Polski można sprawdzić pod linkiem w opisie. To, co mnie zdziwiło najbardziej, to tragiczny, najgorszy ze wszystkich polskich wynik w kategorii wydatki rządowe, czterdzieści siedem i osiem punkta. Nie podejrzewałem naszego rządu o ograniczanie własnych wydatków, ale nie spodziewałem się aż tak złego wyniku. Dla porównania, znajdująca się na sto pięćdziesiątym miejscu ogólnego rankingu Ukraina w kategorii wydatki rządowe uzyskała czterdzieści pięć punktów, czyli niewiele mniej od Polski, a znajdujący się na sto dziesiątym miejscu ogólnego rankingu Chiny, których ustrój nazywany jest komunistycznym czy autorytarnym, mają w kategorii wydatki rządowe aż siedemdziesiąt jeden i sześć punkta. Warto jednak zaznaczyć, że kategoria rozmiar rządu, w skład której wchodzą wydatki rządowe, to najmocniejsza kategoria Chin. Cała reszta jest w opłakanym stanie i życzę społeczeństwu państwa środka rychłej poprawy sytuacji. Podsumowanie. Wolność gospodarcza opłaca się obywatelom, opłaca się konsumentom i przedsiębiorcom. Im państwo mniej przeszkadza w prowadzeniu działalności gospodarczej, tym większa szansa, że przyniesie ona większy zysk. Ranking wolności gospodarczej mierzy bardzo wiele zmiennych związanych z tym, jak państwo przeszkadza przedsiębiorcom na każdym kroku. Ranking, jak to ranking, nie może być w stu procentach obiektywny. Zawsze brane są pod uwagę pewne dobrane celowo kryteria. Ponadto poszczególne przedsiębiorstwa w obrębie jednego kraju mogą mieć różne doświadczenia i nie odczuwać tego, że Polska jest na tym czterdziestym piątym miejscu. Jedne branże są bardziej przeregulowane, inne mniej. Jedna i ta sama branża może mieć zupełnie inne regulacje w różnych krajach. Jednak Fundacja Heritage podchodzi do sprawy bardzo rzetelnie, bierze pod uwagę wiele czynników, wiele zmiennych, które po ostatecznym zsumowaniu dają wiele do myślenia i pozwalają w miarę skutecznie porównać poszczególne gospodarki, nawet jeśli nie jest to porównanie w stu procentach dokładne. Z moich osobistych spostrzeżeń zauważyłem, że w całym rankingu jest raczej więcej zielonych strzałek oznaczających wzrost w stosunku do ubiegłego roku niż czerwonych znaczących spadek w stosunku do ubiegłego roku. To znaczy, że ogólnie wolność gospodarcza na świecie raczej rośnie, co napawa optymizmem i nadzieją na lepsze jutro. Co ciekawe, najwięcej strzałek zielonych jest w grupach, które są uznane za już teraz najbardziej wolne, ale tego już nie liczyłem. Bardzo dziękuję.